Witamy na kanale militaryszop.pl. Teraz pod lupę bierzemy kompas dostępny w naszym sklepie. Przejdźmy do unboxingu. Jak widać, w przeciwieństwie do busoli mamy tutaj ładne zielone opakowanie, bardzo ładnie zapakowane, elegancko. Mamy także instrukcję obsługi w kilku językach. Można pochwalić, jest polski język. Bardzo dobrze, to się chwali. Ale przejdźmy do odpakowania naszego kompasu. Znajduje się on w folii bąbelkowej, jak wszystko w naszym sklepie. Jak widzimy, nasz kompas jest także metalowy, jak busola. Ładnie zapakowany, otwórzmy go. Jak widać, ma szkiełko, którym można przybliżać. To jest taka soczewka. Można ją tak położyć, można ją odgiąć. Bardzo fajne urządzenie. Na boku możemy znaleźć miarkę. Jest to miarka dla map. Produkt możecie zakupić w naszym sklepie militaryszop.pl, w którym do końca maja obowiązuje zniżka 5% na cały koszyk z kodem NOWY5. Widzimy się w następnym filmie.